Witamy bardzo serdecznie.
Witamy. Dzień dobry bardzo serdecznie, bardzo ciepło. Piątek, piątunio, piąteczek.
Witamy bardzo ciepło, bo dzisiaj jest bardzo ciepło, jest bardzo przyjemny dzionek się zapowiada.
No.
Nawet rano jak szłam, szłam z Kają do szkoły, to naprawdę już było bardzo przyjemnie i na pewno w ciągu dnia się jeszcze bardziej wypogodzi, będzie mm, milutko. Chciałam Wam podziękować za wczorajszy odzew, bo um, chodzi o to, że jak powiedziałam Wam o cenie zdjęcia aparatu stałego, to wielu, wielu z Was po prostu ta informacja wbiła w fotel, bo niektórzy też mają dzieci noszące aparat i no, to jest szok po prostu, że, że to jest tak duża kwota.
<laughs> Tak.
Um, oczywiście tutaj czytaliśmy Wasze jakieś tam historie związane z zębami, z kosztami leczenia. To jest jakaś masakra.
Hmm.
Naprawdę trzeba mieć grube tysiące, żeby, żeby móc zadbać o swoje zęby.
Dokładnie.
To jest koszmar, naprawdę to jest, to jest przerażające. A jeżeli kogoś nie stać na to, żeby wziąć, nie wiem, pożyczkę albo ktoś po prostu nie ma takich dochodów, żeby, żeby zająć się odpowiednio leczeniem, no to wiadomo, że tak.
No. Wiadomo, jak się skończy. Rwanie.
Także to jest, to jest naprawdę coś strasznego. Co chciałam powiedzieć jeszcze odnośnie tego aparatu, bo tutaj się mówi o, o tym, że w ogóle aparat stały na zęby dużo kosztuje założenie. Też to jest kwota kilku tysięcy w tej chwili. Do tego dochodzą oczywiście później wizyty kontrolne co miesiąc, co półtora. Jeżeli ktoś ma aparat na górny i dolny łuk, no to jest koszt około trzystu złotych później. Ale zanim się ten aparat założy, to często są jeszcze inne zabiegi, które również są kosztowne, bo a to wycisk, a to jakieś tam prześwietlenia, a to wizyty, żeby sprawdzić stan higieny jamy ustnej. To jest po prostu kosmos. Bo wiadomo, że takie wizyty nie są darmowe, tylko za, za wszystko się płaci.
No.
A w przypadku Kingi, mojej córki, jeszcze zanim założyłyśmy aparat, to z tego względu, że Kinia miała bardzo krzywe zęby, no wiadomo, że jej się po prostu te zęby w łuku nie mieściły i nie miały miejsca po prostu, żeby się zmieścić w łuku zębowym i, i często wiem, że, że wtedy usuwa się zdrowe zęby, żeby się mogły zęby pomieścić. Jednak w przypadku Kingi było tak, że ona najpierw miała założony taki na podniebienie aparat Hasa. Pewnie niektórzy z Was o tym słyszeli. Taki aparat Hasa ma za zadanie rozszerzyć górną, górny łuk zębowy po to, żeby właśnie zęby Mogły tak jakby wejść na swoje miejsce i, i później dzięki temu no, ta, ta szczęka górna się rozszerzyła, te zęby mogły wejść na swoje miejsce i mogły się później prostować, jak już aparat stały był założony. Także oczywiście taki aparat Haasa te parę lat temu, parę lat wstecz, kosztował nas też jakieś około tysiąca złotych, <laughs> więc naprawdę jakby teraz podliczyć, nie robiłam takiego rachunku, nie podliczałam, ale to są naprawdę grube tysiące.
Mhm. No, kilka grubych tysięcy poszło.
Jeżeli chcesz mieć zdrowe, ładne zęby, piękny uśmiech, to niestety musisz liczyć się z tym, że trzeba wydać na to koszmarne pieniądze, ciężkie pieniądze.
Trzeba kredyty brać.
No.
Wiecie, ja tak słucham, co przysłuchuję się, co Danusia mówi i tak sięgam pamięcią, gdzie się podziały te czasy, gdzie wszystko załatwiało się na ubezpieczenie. Ja jak byłem w wieku Kingi i młodszy, nawet taki jak Kaja, to ja nie pamiętam, żebym chodził, być może w tym kręgu, w którym ja się obracałem, to nikt nie chodził prywatnie. Ale tak mniej, jak sięgam pamięcią, no to nie słyszałem, żeby były tam przypadki, że ktoś szedł prywatnie do lekarza. Jak bolał ząb, to się szło do higienistki. W szkole, przynajmniej w tej, do której ja chodziłem, był dentysta. Co prawda plomba wypadała, bo to czarna, taka najtańszy szajs i potrafiła wypaść na drugiej, trzeciej lekcji.
Mhm.
No ale to nic, to się szło znowu i znowu, znowu założyła, nie?
I tak w kółko.
I tak w kółko i się chodziło dole, ale do czego zmierzam, że, że nikt na, na zęby, na inne schorzenia, ja nie pamiętam, żeby ktoś chodził prywatnie. Jak jakieś były nietypowe choroby, to się gdzieś tam słyszało, że ktoś prywatnie poszedł i to strasznie drogo kosztowało.
Mhm.
Że wszystko się załatwiało normalnie na, na ubezpieczenie, no.
Mhm. To ja, ja teraz Tobie powiem i Wam, jak to u mnie wyglądało. Jak byłam mała, to z bólem zęba mama zaprowadziła mnie do pani doktor na N F Z. Wtedy ten gabinet chyba znajdował się w szpitalu naszym. No to oczywiście, no byłam mała, ja tego też dokładnie nie pamiętam, tylko z opowieści mamy, że poszłyśmy z tym bólem i pani doktor zamiast jakieś takie mieć podejście do dziecka, to ona, no otwórz tą buzię. <laughs> No i czego płaczesz?
Coś ty. O kurde.
No, także od tej pory, no to wiadomo, że jak słyszałam słowo dentysta, to ja absolutnie nie chciałam chodzić tam, unikałam, płakałam, ryczałam, żeby tylko nie iść, bo jak miałam znów mieć do czynienia z tak niemiłą panią doktor, no to wiadomo, dziecko, dziecko się jeszcze bardziej rozpłacze.
No to nie.
I od tej pory mama zaczęła mnie zapisywać do dentystki prywatnie, właśnie prywatnie, z tego względu, że no, taka pani doktor prywatnie miała lepsze podejście. Oczywiście nie ta sama, tylko już inna.
No wiadomo.
I mama podstępem mnie tam zaciągnęła, powiedziała, że chodź, pój- ja byłam mała, więc się dałam nabrać. Chodź, pójdziemy do mojej znajomej, ona tutaj blisko mieszka w blokach, to pójdziemy do niej na herbatkę, posiedzimy. No dobra, ja się dałam nabrać, poszłam z mamą. Jak zobaczyłam, że to wcale nie jest jakaś tam sąsiadka, miła znajoma i, i będziemy sobie herbatkę pić, tylko pani doktor, pani dentystka, no to wiadomo, wpadłam w, w płacz znów.
Sąsiadka. <laughs>
Ale jakoś tam mnie ta pani doktor udobruchała. Y, oczywiście dałam sobie, nie wiem, czy wtedy wyrwać, czy naprawić zęba, nie pamiętam tego. Ale pamiętam miłą później rzecz, że mama y, po wizycie zabrała mnie do kiosku Ruchu, w którym kupiła mi maskotkę goryla.
A.
O, <laughs> mi się ten, te, tak, ten goryl mi się spodobał, to, to, to dostałam.
O, kiosk do ruchu był, tak.
A później kolejne wizyty, no to też wiadomo, że z wielkim stresem się chodziło do, do dentysty. Ale po każdej wizycie mama mnie zabierała i do sklepu i kupowała jajko z niespodzianką. No to była jakaś tam dla mnie frajda i nagroda super, więc, więc już było coraz to lepiej.
No to ty miałeś inaczej. Ja miałem inaczej, kochani, no.
Mhm.
No ja nie pamiętam, naprawdę. Odkąd pamiętam, że się chodziło do lekarza, yy, czy miałem zapalenie płuc, czy coś się tam stało, czy właśnie zęby, wszystko do przychodni.
Mhm.
Na kartę stałem w kolejce, nie pamiętam żadnych prywatnych gabinetów. A później, owszem, leczyłem się już prywatnie na zęby. Yy, to powstała taka sieć w Krakowie, Eurodent się nazywał.
Mhm.
Nie wiem, czy dalej istnieje.
Mhm.
No to, ale to już było w dorosłym życiu.
Mhm.
To, to byłem i leczyłem kanałowo i byłem bardzo zadowolony, bo pani mówi, a może pan chce sobie odpocząć? Mówi, czy pana coś jeszcze boli? Chce pan przerwę?
Tak, tak.
Ja to tak byłem, wiecie, zdziwiony. Przyszedłem do domu, powiedziałem, mamo, mówię, to jakbym był w Ameryce. Mówię, kurczę, co za obsługa.
Mhm.
A, no, a w tak na N F Z, no to, to zachwyciła za pyzgi. Jeszcze mówi, nie mnie pan po, tylko po zębach nie gryzie.
Mhm.
No, i ciach, i wyrywała.
No, z dziewczynami też, e, oczywiście dziewczyny za bardzo nie chciały, wiesz co, a mógłbyś wypuścić Joszkę, bo ona tam piszczy, tak.
I... Tak? Pewno, na pewno.
Ym, co chciałam powiedzieć, że z dziewczynami jeździłam do y, pani stomatolog do Płocka, bo miałam też problem, bo dziewczyny nie chciały w ogóle do dentysty iść, no bo każdy się boi. No chyba nie znam y, takiej osoby, która się nie boi takiej wizyty u dentysty. A tam z polecenia dostałam właśnie adres pani w Płocku. To było daleko od nas, daleko od Lipna, no ale dobra, mówię, pojedziemy tam, skoro pani doktor jest taka miła i ma podejście, no to pojedziemy tam. Pojechałyśmy i powiem wam, jak moja Kinia była zawsze straszną panikarą, tak ta pani doktor ją y, tak okiełznała, ogarnęła, że, y, że Kinga przestała się bać jeździć do dentysty. Y, tym bardziej, że tam był taki gabinet, y, Że na fotelu jak się siadało, to, to też był ekranik, telewizor, że pani zawsze doktor pytała, co ci włączyć, jakieś bajki. Szukała jej bajek, jak oczywiście Kinia była młodsza.
No to.
Kinia tam, wiadomo, że mimo wszystko była zestresowana, ale już taka wizyta była dużo lżejsza i, i milsza niż, niż, niż wcześniej gdzieś tam.
No, wiadomo.
No, w każdym razie teraz mamy też fajną panią doktor w Lipnie i korzystamy tutaj z usług w Lipnie.
No, bardzo fajna jest, bardzo fajna.
Nie musimy gdzieś tam jeździć daleko i z tego się bardzo cieszę. Za jakiś czas pewnie Kai założymy aparat stały, bo ona też ma krzywe ząbki. Nie są tak krzywe jak, jak Kingi, bo Kinga ma zdecydowanie uzębienie po mnie i szczękę, układ szczęki, ale, ale Kajusia też będzie wymagała. Więc zdejmiemy aparat Kingi, a założymy Kai i, i, i w kółko koszt, kolejne koszta.
Także kolejna przygoda.
No niestety.
Ko- przez kolejne lata, no ale co?
Niestety, ale no tak, tak trzeba oczywiście.
Trzeba. Sama sobie zębów nie pokrzywiła, nie? Niewinne dziecko jest niczemu.
No nie.
Wiecie, chciałem jeszcze do tego a propos powiedzieć.
To jest ta wada genetyczna, mi się wydaje, w dużym stopniu też.
Tak?
No tak, no.
No, ja nigdy nie nosiłem aparatu.
Chociaż powiem wam, że właśnie u nas w rodzinie, u nas w całej rodzinie ogólnie, to tylko ja nosiłam aparat. Tak wiecie, bo, bo miałam faktycznie mocno pokrzywione zęby.
Mhm.
Inni tam, powiedzmy, z rodziny sobie zakładali aparaty, ale mm, to było takie, takie naprawdę jakieś tam takie kosmetyczne poprawki. Nie takie, że ząb każdy w inną stronę, tylko faktycznie tam delikatnie, powiedzmy, wykrzywione albo, albo nierówne, no to zakładali sobie aparaty. Ale żeby tak mocno mieć krzywe zęby jak ja czy Kinga, to nie miał nikt.
Ale teraz i tak się zmieniły te aparaty, bo przecież te aparaty są od dawna. Ja pamiętam, że swoich rówieśników właśnie w takich latach bardzo młodych, szkolnych, to niektórzy mieli, ale to takie druciska mieli wielkie, że niektórzy się nie chcieli, nie chcieli się nawet uśmiechnąć.
To znaczy, yy, ale wiesz co, no tak, to się na pewno zmieniło też, bo nieraz są, były takie, zresztą są, wiem, do dziś, bo to też zależy, jaką masz wadę zgryzu, wadę ogólnie szczęki, nie?
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Są takie aparaty, że, że się zakłada na głowę i to wszystko tu jakoś połączone, <laughs> no to jest takie hardkorowe mocno.
Nie, ja mam proste ząbki. Daj spokój, daj spokój, to nie. Hardkorowe, no.
Ale ja też miałam taki aparat zdejmowany, że tylko tam powiedzmy w domu nosiłam czy, czy na noc, ale ten aparat mi w ogóle nie przyniósł żadnych efektów, więc no tak czy siak musiałam zakładać później taki stały.
No tak, no ale tak mówię, no już te czasy chyba nie wrócą. Bo wychodzi na to, że teraz się, przynajmniej w naszym kraju, dzieje tak, jakby się, jakbyśmy żyli we, w średniowieczu. Jak dawniej szlachcic, hrabia, król miał złote talary, to go znachor leczył. A teraz jak nie masz złotych talarów, no to tak, do kardiologa terminy po cztery pięć lat.
Do jakiegoś innego specjalisty trzeba czekać nie wiadomo ile.
Mhm.
Ja też byłem u kardiologa kiedyś, no to dostałem właśnie na dwa lata termin, no to gdybym miał wadę serca, no to, no to już by mnie nie było, nie? Poszedłem prywatnie, za tydzień mnie przyjął, no ale, ale prywatnie.
Mhm.
I to tak, do czego zmierzam, że, że tak się teraz to wszystko upowszechniło, że właściwie ze wszystkim idziemy prywatnie.
No niestety.
Płacimy składki i ja się pytam, za co my płacimy te składki? Skoro mnie boli ząb, nikt mnie nie wyrwie, bo terminy nie wiadomo jakie, idę prywatnie, jestem obsłużony. Ale wiecie co? Też chciałem a propos tych prywatnych, że ja właśnie tutaj do Danusi kiedyś mówiłem, że raz byłem prywatnie, byłem u reumatologa w stolicy i odniosłem wrażenie, i później jeszcze byłem u innego lekarza, też prywatnie, to odniosłem wrażenie, że te wizyty prywatne nie mają takiej rangi, jak miały dawniej. To znaczy, wiecie, żebym nie był źle zrozumiany, mnie nie chodzi o to, że ktoś ma mi się kłaniać w pas i mnie obskakiwać, bo jaśnie książę przyszedł i zapłacił trzy stówki za wizytę. Nie. Tylko że dawniej, jak się szło prywatnie, to tak jakoś człowiek był bardziej, tak jak wspomniałem o sieci Eurodent, nie? Poszłem pierwszy raz, naprawdę byłem świetnie obsłużony.
Mhm.
A teraz właściwie prywatnie wygląda tak jak dawniej na, na ubezpieczenie w przychodni. Już nie ma tego czegoś, że jest bardzo miło, wyjątkowo, tylko ciach, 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 szybciutko, szybciutko i
Mnie się wydaje, że też zależy, wiesz, na kogo trafisz, bo, bo to...
na kogo trafię, tak, bo to nie ogólniam, że wszędzie tak jest, tylko mówię o konkretnych przypadkach, gdzie ja byłem, to niestety u jednego lekarza takiego byłem, to mi przypominał lekarza orzecznika w zusie, jak startowałem o grupę.
Mhm. Mhm. To nie, ja raczej to z tymi prywatnymi to raczej miałam mam dobre jakieś tam te.
No. Tutaj to z Lipna, no to, to nie powiem, bo jest świetna pani. Jeśli by nas kiedyś oglądała, to chętnie pozdrawiam tutaj na, na wizji i chętnie każdemu polecę, bo jest naprawdę bardzo dobra. Bardzo dobra i przyjęła teraz do pracy bardzo dobrego chirurga szczękowego. No to ja u niego wyrywałem tą górną siódemkę. To jakby mi pan doktor nie powiedział, że już koniec, to ja bym nie wiedział. On mi tylko mówi, teraz chrupnie, no i chrupnęło, no i już.
<laughs> I po kłopocie.
No i, i tak jeszcze tam coś sprawdzał i ja, on mówi, jak się pan na tyle dobrze czuje, mówi, to proszę powolutku wstać. Ja mówię, że już, tak? Tak, już po wszystkim.
Mhm.
No, także nawet nie wiem, kiedy mi wyrwał, nawet nie poczułem tego w ogóle wyrwania. Tam jeszcze coś robił, coś oczyszczał. No, także, no nie wszyscy, ale, ale takie...
Mhm.
To nie jest dobre, to nie jest dobre, bo jeśli ktoś na przykład płaci składki, jego rodzice płacili składki, on dorasta, płaci składki i pracuje, no to, no to nie po to płaci składki, żeby później, uważam, płacić jak za woły, nie? Powinna być również dostęp do leczenia normalnie w przychodni, tak żeby, żeby można było iść i zrobić sobie właśnie zęby.
Zgadza się.
No. A tego nie ma.
A nie macie.
Nie ma.
W ogóle teraz, teraz do, do stomatologa, przynajmniej u nas raczej chodzimy prywatnie, nie, nie chodzimy na N F Z, bo po prostu um, według moich jakichś tam
I już nie wróci. Mm. Mhm.
Także to
doświadczeń i opinii e, nie ma tutaj dobrych lekarzy na N F Z, jeżeli chodzi o zęby.
nie masz talarów, no to chorujesz i się nie leczysz.
No, tak. No dobra, dzisiaj się rozgadaliśmy jeszcze o tych aparatach i, i dentystach.
A no, ojejku, no tośmy pogadali faktycznie.
No taki niekoniecznie przyjemny temat, ale, ale tak chcieliśmy jeszcze się tutaj wygadać w tej kwestii, bo, bo faktycznie to jest duży problem i duże, duże pieniądze się wydaje.
Nieprzyjemny temat, no ale tak wyszło. Hmm.
Co dzisiaj? Dzisiaj mamy na obiad
Dzisiaj mamy z- zróżnicowany obiad.
zupkę. Zupę ogórkową jeszcze mamy.
Tak.
Z Kajusią zjemy. W ogóle Kinia dzisiaj pojechała, moi drodzy, na wycieczkę do Warszawy.
A, właśnie, nie powiedzieliśmy.
Także dzisiaj ma fajny dzionek. Pojechała już o siódmej trzydzieści. To i tak uważam, że późno, bo zazwyczaj się jakoś tak o szóstej wyjeżdżało do Warszawy na wycieczki. Ale wycieczka jest bardzo, bardzo fajna. Dlatego, że, dlatego, że wycieczka będzie naprawdę bardzo atrakcyjna. Wreszcie y, dzieciaki jadą y, do Muzeum Świata Iluzji.
No.
Później do teatru, nie wiem na jaki spektakl, w każdym razie do Teatru Kapitol. I później będzie lekcja muzealna w Muzeum Narodowym. Także bardzo, bardzo fajna wycieczka. Wreszcie taka, wiecie, porządna. Nie tylko, że kręgle czy, czy McDonald's, ale wreszcie jakieś takie sensowne rzeczy.
No. No.
No i później oczywiście jakiś tam obiad w, w Złotych Tarasach.
W Złotych Tarasach, tak jest.
<laughs> No, także, także fajnie.
My też będziemy w Złotych Tarasach.
Cieszę się bardzo, że pojechała. Póź-, późnym wieczorem wraca dzisiaj. No ale dobrze, że jutro już weekend, to sobie jutro wypocznie, wyśpi się i, i poopowiada nam, jak tam było.
No.
A tak poza tym to co? Byłam w Pepco, kupiłam tylko w zasadzie skarpety dziewczynom. Zaraz Wam pokażę. Tutaj mam dla Kini...
Czekaj, ja ci... Ja ci...
Nie, już sobie sięgnę.
Dasz radę?
No, Kinia, Kajusia chyba swoje schowała. Kinia takie wybrała, bo je wysyłałam zdjęcia. Także takie przyjemne kolorki. A Kajusia takie mm, gładkie. Zaraz zresztą poszukam tych skarpetek, to Wam pokażę. Bo gdzieś tam chyba na wierzchu leżą, nie, nie chowała jeszcze do szafek. O, przy okazji tutaj uchylimy troszkę okno. No jest tak pochmurnie, Wam powiem, ale, ale naprawdę jest przyjemnie. Nie jest tak zimno, jak wczoraj było. Wczoraj było zimno, szczególnie z rana, bo później to już tam się troszkę ociepliło. A skarpety Kajusi są takie bardzo ładne, przyjemne, pastelowe kolory, jasne, z takimi owockami. Także polecam. Ich jest cztery pary za dziesięć złotych, więc okej, cena fajna. Zobaczcie, jak my tu sobie odpoczywamy z Jolusią. Tu jest mój pyszczek schowany. Nie wiem, czy mi się uda go złapać. <laughs>
Śpi sobie, odpoczywa.
Śpi sobie, no tutaj na, mo- na mojej ręce.
Była bardzo zmęczona po wizycie w ogrodzie.
Tak. A ja dzisiaj byłam Na paznokciach.
No, i świeży, ładny kolor.
Tak jest.
Pas, paznokiet, tak.
Witamy pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry. Pięknie Państwo sobie leżycie, pięknie. Tu już jedna pani, widzę, już dziękuję, już poszła sobie.
Już sobie poszła w siną dal, tak jest.
No. Także zbliżamy się do, mm, do godziny, która była. Będzie, no nie mam zegarka. Będzie koło godziny siedemnastej.
Ja ci zaraz powiem całą prawdę. Tak, dokładnie za minutkę jest <laughs> siedemnasta.
No, za minutkę siedemnasta.
No.
Także kochani, tam ktoś napisał, że Miuszka chyba napisała, nie? Że nam dziękuję za cały tydzień, żeśmy codziennie nagrywali, a my Wam oczywiście dziękujemy za to, że z nami jesteście, że z nami spędziliście cały ten tydzień. My Wam życzymy jak najlepszego weekendu. Będzie ładnie, to wychodźcie z domu. Nie siedźcie przed telewizorami, komputerami, tylko po prostu w teren wyjdźcie, żeby się dotlenić. No i póki co jeszcze miłego, fajnego, piątuśkowego wieczorka. Większość ludzi, niektórzy idzie, nie, do pracy w, w soboty, w niedzielę, niektórzy idą.
Mhm, tak.
Ale wszystkim życzymy udanego, fajnego weekendu, kochani, i jeszcze raz Wam dziękujemy, że to Wy z nami jesteście. Do zobaczenia, do później. Pa.
To znaczy do jutra.
Do y, jutra, tak, do jutra.
Do jutra tak, no.
Jutro się widzimy.
To trzymajcie się, dzięki wielkie, że jesteście.
Tak. No, cześć. Pa.
Pa, pa.